Hej! Czym jest joga twarzy? Joga twarzy to naturalne podejście do odmładzania, naturalny sposób na to, aby poczuć i wyglądać się młodziej, fajniej, bardziej energicznie i zdrowo. Joga twarzy to zarówno ćwiczenia, jak i masaże, automasaże, bo tego uczę. Uczę, jak ćwiczyć, jak wzmacniać mięśnie twarzy i jak je rozluźniać poprzez automasaże. Joga twarzy to również zdrowe odżywianie się, to nawadnianie, to ruch całego ciała, bo nie możemy odizolować mięśni i skupić się tylko na mięśniach twarzy albo szyi, a zapomnieć o mięśniach reszty ciała. Trzeba dbać o formę całego ciała. Joga twarzy to również różne techniki relaksacyjne, bo w zdrowym ciele zdrowy duch, a w zdrowym umyśle piękna twarz, piękne ciało. Joga twarzy zajmuje się dekoltem, szyją i twarzą, ponieważ powyżej obojczyków mamy ponad 80 mięśni, które są w odróżnieniu od mięśni reszty ciała przyczepione nie tylko do kości, ale również do skóry i do innych mięśni. Ten taki makaron. I teraz wyobraźcie sobie, że coś nie tak dzieje się z mięśniem. Na przykład kurczy się, tak? Mamy napięcia, na przykład wiotczeje, opada. Grawitacja w jodze twarzy nam nie służy. Kiedy to wszystko dzieje się z mięśniem, z mięśniami, one ciągną za sobą skórę. I w ten sposób powstają zmarszczki, linie, bruzdy, no i to, czego nie lubimy najbardziej, czyli wszelkiego rodzaju zwisy. Dlatego joga twarzy ma na celu, znaczy cel, o celu powiem zaraz, ale co ma zrobić joga twarzy? Poprzez ćwiczenia wzmacniamy to rusztowanie, tak? Bo mięśnie to jest rusztowanie dla skóry. I wzmacniamy rusztowanie tak, żeby pięknie nam pracowało. Poprzez automasaże rozluźniamy mięśnie. Rozluźniamy, też odżywiamy, pobudzamy krążenie, pobudzamy układ limfatyczny, pobudzamy fibroblasty do produkcji kolagenu i elastyny. Także to rusztowanie, które czasami jest spięte, musimy również rozluźnić niektóre mięśnie. Bo dlaczego przez większość czasu tak bardzo fokusujemy się na mięśniach całego ciała, znaczy poniżej obojczyków? Chodzimy na fitnessy, siłownie, biegamy, nawet chodzimy na jogę, gdzie praktykujemy, ćwiczymy, wzmacniamy, dbamy, żeby mięśnie ciała były w dobrej formie, żeby pokazać się Latem, na wakacjach, przez tydzień w bikini? W bikini? A przecież twarz pokazujemy 365 dni w roku. To dlaczego nie dbamy o nią w ten sam sposób? Tylko, wiecie, wklepujemy kremy, idziemy do kosmetyczki. Pamiętajcie, tam też mamy mięśnie, mamy ich bardzo dużo. I musimy codziennie, codziennie ćwiczyć, codziennie rozluźniać mięśnie, dbać o te mięśnie, żeby były w dobrej formie, tak jak mięśnie reszty ciała. I o tym jest joga twarzy. Serdecznie Was zapraszam do systematycznej pracy. Tego nie ma dużo, znaczy nie ma dużo. Nie musicie spędzać całego dnia ćwicząc przed lustrem. Pokazuję techniki ćwiczeń w podróży, w pracy, na spacerze i nie wiem, gotując obiady. Joga twarzy jest wspaniała, można ją zaimplementować w każdym momencie dnia. Pokazuję pełno automasaży, również Kobido, na które zapewne wydajecie, ja też czasami, u kosmetyczki duże, duże pieniądze. A ja pokazuję, jak samemu sobie wykonać taki automasaż Kobido i wiele, wiele innych masaży z różnych stron świata. Jestem certyfikowaną instruktorką, także wiem, o co w tym wszystkim chodzi i serdecznie Was zapraszam na mój kanał na YouTubie VizagoJoga. Zapraszam Was na moją stronę www, Jezu, jak krzyknęłam, www.vizagojoga.pl. Zapraszam Was na warsztaty stacjonarne oraz online, jeżeli nie możecie dotrzeć na warsztaty stacjonarne, gdzie pokazuję dużo, dużo więcej ćwiczeń, dużo, dużo więcej masaży. Bo joga twarzy jest wspaniała. Joga twarzy ma na celu sprawić, abyście wyglądały jak najlepiej w swoim wieku. To nie jest sztuczne odmładzanie, że będziecie wyglądać inaczej. Joga twarzy poprawi wasz wygląd na tyle, na ile wasz organizm pozwala, bo to jest naturalne podejście do odmładzania. A jeżeli ktoś powie wam, że wyglądacie 3 lata młodziej, 5 lat młodziej, a może 10 lat młodziej, to to jest taki, wiecie, efekt uboczny. Zapraszam serdecznie do wspaniałej, naturalnej przygody z jogą twarzy. Buziaki, pa!